dwudziestego sierpnia, poniedziałek. Jacek Wiśniewski, witam Państwa. Zaczynamy informacje piotrkowskie. Do tej pory przy Samodzielnym Szpitalu Wojewódzkim imienia Mikołaja Kopernika w Piotrkowie trwała walka o miejsce parkingowe. Teraz, mimo że w okolicy nie powstał żaden nowy parking, to miejsc, w których odwiedzający szpital mogą zostawić swoje auta, przybyło. A to dzięki udostępnieniu parkingu szpitalnego, na który dotąd wjazdu zabraniał szlaban.
Parkowanie przy ulicy Rakowskiej, tuż obok szpitala, zawsze oznaczało nieustanną walkę o miejsce. Poza tym placem innych miejsc parkingowych w okolicy brakowało. Do postoju wykorzystywano nawet prywatny teren, ale że odbywało się to bez zgody jego właściciela, samochodów nie wolno tutaj stawiać.
Widać. Tu nie trzeba pytać, trzeba zobaczyć.
Miejsc brak.
Brak. Jak na obrazku.
Ciasno. W godzinach szczytu, w godzinach pracy jest bardzo ciasno. Jak Państwo widzicie, jest od samego początku do samego końca. Po tamtej stronie już zakaz parkowania.
Czyli parking by się tutaj przydał większy.
No, przydałby się na pewno. No dlatego, że tutaj już no jest ciasno, po prostu ciasno. Na tyle, co mieszkańców przybywa tutaj, to mamy ciężko wjechać, wyjechać. Do tego jeszcze dziury niesamowite tam.
Teraz już nie trzeba walczyć o miejsce. Te czekają tuż za szlabanem. Od kilku dni szpital wprowadził nową usługę. W dni robocze od godziny piętnastej do dwudziestej pierwszej oraz przez cały dzień w dni świąteczne i weekendy można parkować na terenie szpitala i to za jedyne dwa złote od wjazdu. Teraz jest spokój. Klientom już nie trzeba tłumaczyć, że miejsca wolne są, a wjechać nie wolno.
Były problemy, były problemy, nawet ludzie czasem sugerowali sami, bierzcie opłaty, no bo trzeba było sprawdzać, czy jest pracownikiem służby zdrowia, et cetera i takie. A no, w tej chwili jest porządek.
Resztę trzeba było wyganiać i odganiać z kwitkiem.
Bezwzględnie tak i czasem szły na epitety i wulgaryzmy.
Teraz grzecznie płacą.
Grzecznie płacą i jeszcze dziękują.
Pomysł z otwarciem parkingu to ukłon szpitala wobec osób odwiedzających pacjentów. Po godzinie piętnastej parkingi przyszpitalne pustoszeją, bo miejsca zwalniają lekarze pracujący w przychodniach. Dyrekcja szpitala na zarobek wielki nie liczy, bo opłata jest symboliczna. Jednak bezpłatny wjazd to byłby kiepski pomysł.
To znaczy, myślę, że każda, nawet drobna opłata to w pewien sposób dyscyplinuje jedną i drugą stronę, więc myślę, że takie rozwiązanie jest akurat w tym momencie najlepsze.
Żeby nie nadużywać waszej gościnności.
No można to tak określić.
Na razie nieliczni kierowcy korzystają z parkingu za szlabanem. Dziennie jest to od pięciu do piętnastu osób. Niektórzy nie wiedzą o możliwości parkowania, inni w te informacje po prostu nie wierzą.
Aha, czyli, to, czyli za kasę można. No nie wiem, jeżeli to nie jest utrudnione dla szpitala, tak, ale, ale to coś tu nie tak jest.
No jeśli jest wolne miejsce, to dlaczego nie?
Zapłaciłby pan dwa złote?
No jeśli bym długo stał, to oczywiście.
Na szpitalny parking może jednorazowo wjechać około pięćdziesięciu aut. Na parkingu auto może pozostawić również pacjent, jednak tu stawka za dobę wynosi piętnaście złotych.
Nie uprawiają roślin na skalę przemysłową i choć najczęściej to mieszczuchy, a nie prawdziwi rolnicy z krwi i kości, to nie jeden z hodowców ręki i werwy do uprawy warzyw czy owoców mógłby im pozazdrościć. Działkowcy, bo o nich mowa, podobnie jak rolnicy, pod koniec wakacji dziękują za plon i udane zbiory. Dożynki działkowe to czas podsumowań. Tegoroczne w ogrodzie rodzinnym Oaza to też perłowy jubileusz.
Część oficjalna, a podczas niej, jak to przy prawdziwych dożynkach, mowy okolicznościowe. Nie obyło się i bez nagród oraz odznaczeń dla najlepszych działkowców. Były też i wieńce dożynkowe. W nich znalazło się niemal wszystko to, co udaje się wyhodować na niewielkich miejskich poletkach. Wieńce były obfite, bo i rok był sprzyjający, mówili działkowcy, podsumowując tegoroczne zbiory.
No ten jakoś, jakoś był stosunkowo w porównaniu z innymi taki dosyć przyjazny nam. Mieliśmy trochę słonka, trochę deszczu, także że w sumie było dość dobrze.
Pogoda dla nas wszystkich była dobra, co obrodziło? Wszystkie drzewa obrodziły, pomidory, ogórki, nie ma gruszek, bo zaraza zjadła. Mamy piękną pogodę przede wszystkim. Mamy deszcz, mamy wodę, jest mokro. Zaoszczędzimy na kosztach.
Czyli ten sezon udany.
Udany sezon, bardzo udany.
Pomidory rosną dobrze. Borówka e, amerykańska też, bo uprawiam ją. Dużo owoców, bardzo dużo w tym roku owoców. Owocuje cały miesiąc.
Sobotnie dożynki były dla działkowców nie tylko okazją do podsumowania zbiorów. Tegoroczne święto plonów połączono z obchodami trzydziestolecia rodzinnego ogrodu działkowego Oaza. To było udane trzydzieści lat, mówili właściciele ogrodów.
Ogród po prostu wypiękniał. Były pola zaniedbane, cieki wodne, rowy, wysypiska. No jak Państwo widzą, dzisiaj ogród kwitnie, jest przyjemnie, ludzie zaangażowani. No, można powiedzieć, że ten jubileusz jest naprawdę ukoronowaniem tego wszystkiego, co przez trzydzieści lat tu się robiło.
Kolejne lata to będzie dalszy rozwój oazy, zapewniają tutejsi działkowcy. Ich entuzjazmu nie psuje zamieszanie z ustawą rządową dotyczącą rodzinnych ogrodów działkowych. Oni życzą sobie stulecia swojego ogrodu.
Codziennie mijane domy i kamienice, jak się okazuje, skrywają przed piotrkowianami sporo tajemnic. Część z nich odkrywano w niedzielę podczas kolejnego spaceru z przewodnikiem.
Spacer rozpoczął się przy budynku dworca kolejowego, w miejscu, gdzie w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku zatrzymywała się kolej warszawsko-wiedeńska. Kolejnym punktem na mapie pereł guberni był budynek dawnej przychodni kolejowej. Tuż po niej uczestnicy poznali tajemnicę piotrkowskiej wieży ciśnień. Nie mogło zabraknąć i mniej znanych ciekawostek. Przewodnik pokazał mieszkańcom dom przy ulicy Sienkiewicza, w którym mieszkał gubernator.
Ten budynek jest bardzo niepozorny, chociaż jak się ta przyjrzeć, to widać, że to jest dziewiętnasty wiek. Niemniej jednak była to osobowość bardzo znacząca dla takiej ogromnej guberni wysuniętej na zachód i gubernatorów było kilku. Już wymieniałem nazwisko Iwana Paskiewicza, który odbierał pierwszy pociąg, który wjechał do Piotrkowa, a później nastąpił po nim bardzo młody, trzydziestotrzyletni Iwan Kochanow, młody architekt z Petersburga, który zarządzał całą tą gubernią.
Spacery po mieście mają już swoich wiernych fanów. Każde kolejne spotkanie z nietuzinkowo opowiedzianą historią Piotrkowa przyciąga coraz większą rzeszę ciekawych tajemnic miasta mieszkańców.
Szczególnie mnie interesuje gubernia.
Dlaczego?
Dlatego, że, że powstały bardzo piękne budynki w ogóle, naprawdę piękne, które zasługują na uwagę. Szczególną moim zdaniem. I właśnie dzięki guberni mamy bardzo dużo takich budynków.
Dzięki tym spacerom mogę się czegoś dużo nauczyć i to mi się później może przydać w szkole.
Ten temat guberni piotrkowskiej jest dla Ciebie szczególnie interesujący?
Myślę, że, znaczy może tak, bo jest związany z historią Piotrkowa, z wojnami światowymi i myślę, że jednak jest przydatny.
Na trasie niedzielnego spaceru nie mogło zabraknąć największych pereł guberni piotrkowskiej, Sądu Okręgowego, gdzie mieściła się siedziba władz guberni oraz cerkwi prawosławnej. Spotkanie z historią miasta zorganizowało Centrum Informacji Turystycznej. W niedzielnym spacerze uczestniczyło ponad pięćdziesiąt osób.
O czym będzie najnowsza płyta piotrkowskiego zespołu BezNut? To muzycy zdradzili podczas piątkowego koncertu w Rynku Trybunalskim. Motywem przewodnim i tematem utworów już przygotowanych na nowy krążek będzie historia związku dwojga ludzi z jego różnobarwnymi odcieniami.
Miłość niejedno ma oblicze. To morał, jaki wypływa z utworów śpiewanych przez zespół BezNut. Serwowana muzyka to swojego rodzaju opowieść o historii jednego związku.
No pomyśleliśmy sobie, że opowiemy o sobie, o związku damsko-męskim i o tym, co się w nim dzieje, i jakie w nim są e, troski, w jakim, jakie są w nim radości, e, no i o tym, jakie emocje nas dotyczą.
Opowieść o miłości kobiety do mężczyzny w piątkowy wieczór snuła się przepięknym głosem Beaty Królikiewicz przy muzycznej okrasie Tomasza Mrozowskiego i Michała Makagona. Całość niemal uwiodła publiczność.
Piękne teksty literackie, Także podobał mi się.
Znał pan wcześniej zespół?
No nie, pierwszy raz, pierwszy raz jestem właśnie tutaj i oglądam.
I wrażenia?
Wrażenia no pozytywne.
W zeszłym roku grali we dwójkę, teraz grają we trójkę. Za parę lat będziemy tu mieli orkiestrę symfoniczną z pewnością.
Widzimy takie zmiany, lepsze brzmienie, teraz doszły klawisze i to myślę, że dużo, dużo dało. Lepszy odsłuch zdecydowanie.
Piosenki zaśpiewane przez zespół podczas piątkowego koncertu w Rynku Trybunalskim niebawem trafią na płytę. Materiał jest już prawie gotowy. Płyta może ukazać się na przełomie wiosny i lata przyszłego roku.
Co kocham, wyszepczą cię płonący miłością znajdę oczu dwoje.
Chemiczne laboratorium, a w nim doświadczenia polegające na zmianie stanu wody. Pojawiająca się para oraz lód to nie część lekcji chemii, a kanwa spektaklu teatralnego, który w minioną niedzielę można było zobaczyć w Miejskim Ośrodku Kultury w ramach teatrów ogródkowych.
To było przedstawienie pełne ciekawych eksperymentów. Na scenie letniego teatrzyku ogródkowego pojawiło się specjalne laboratorium. Za pomocą magicznych sztuczek kropla wody zmieniała się nie do poznania.
Kropelka wody się zmieniała w sopel lodu i parę.
Co jeszcze?
Ja jestem w wodę.
Która z przemian podobała Ci się najbardziej?
Jak się w dym zmieniała.
Jak to wyglądało?
Także się unosiła ta para.
Pomysł na mokry, eksperymentalny spektakl zrodził się w głowie twórcy już w dzieciństwie. Takie laboratoryjne historie to doskonała alternatywa dla znanych bajek.
To nie jest lekcja, to jest, to jest te, te, teatr, teatr, teatrzyk. Wyłącznie wyobraźni, niczego więcej. I to nawet nie uczyć, a po prostu podzielić się jakoś tam, jakąś wyobraźnią i w ten sposób nawiązać kontakt.
Tradycyjną częścią spotkań letniego teatrzyku ogródkowego, organizowanego przez Stowarzyszenie Busola przy współpracy z Miejskim Ośrodkiem Kultury, są warsztaty plastyczne. Tym razem dzieci swoje małe arcydzieła tworzyły za pomocą barwnej plamy. Kolejne spotkanie z letnim teatrzykiem ogródkowym dwudziestego szóstego sierpnia.
Już za chwilę program Piotrków Trybunalski, Nasze Miasto, Nasze Sprawy, jak zawsze w poniedziałek. Ja dziękuję za uwagę, życzę miłego, spokojnego wieczoru i do zobaczenia.
Opróżnianiem koszy czy sprzątaniem chodników od dziesiątego sierpnia firma Roka już się nie zajmuje. Wykonawca wypowiedział umowę ze skutkiem natychmiastowym. O przyczyny wypowiedzenia zapytaliśmy dyrektora firmy.
I stało się dlatego, że tak stać się musiało. Od początku roku wiedzieliśmy, że pracujemy nie w swoich butach, bo miała robić firma Ziom, która zresztą już robi w tej chwili. Mieliśmy dużo problemów z wykonywaniem zadań, tak jak państwo nadzorujący pracę sobie to wymarzyli, określali. Spotka- spotykaliśmy się z fałszywymi zarzutami, że nie mamy ludzi i sprzętu. Sprzętu mamy znacznie więcej niż M Z D I K razem z Ziomem są w stanie zgromadzić. A ludzi jednorazowo przy mieście pracowało przy porządkach co najmniej pięćdziesięciu sześciu, czasami sześćdziesięciu pięciu. Było nam ciężko, ale wydawało mi się, że robimy to, co do nas należy. No szkoda naszej pracy.
Inne powody podaje Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji.
Powodami według wykonawcy byłego było niezapłacenie wynagrodzenia za miesiąc lipiec, części tego wynagrodzenia oraz szykanowanie tej firmy. Oczywiście z czym się nie, nie, nie zgadzamy, nie było czegoś takiego. Jeżeli chodzi o wynagrodzenie za miesiąc lipiec, faktycznie części wynagrodzenia nie możemy zapłacić w związku z tym, że prace w centrum miasta nie odbywały się w ten sposób, jaki powinny i, i no niestety wykoszenie, wykaszanie traw odbywało się z, z bardzo spowolnionym tempie praktycznie w ogóle.
To nie koniec sprawy, zapowiada dyrektor Roki.
Będziemy też dochodzić naszych słusznych roszczeń i trybu wyboru firmy Ziom w przetargu z wolnej ręki, bo mówię, ten tryb został leciutko naciągnięty przez pana dyrektora Byczyńskiego. Sądzę, że będzie to rola szefa Urzędu Zamówień Publicznych, co będzie dalej, a dalej zobaczymy, jak to się wszystko potoczy.
Współpraca pomiędzy wykonawcą prac a miastem od jakiegoś czasu nie układa się dobrze. Kontrole jakości usług prowadzonych przez firmę wykazywały liczne nieprawidłowości.
Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji podczas kontroli często zarzucał firmie, że nie potrafi usuwać na czas piach z ulicy. Było to związane z tym, że nie posiadała firma odpowiedniego sprzętu w terenie. Na papierze owszem, w terenie niestety nie. Niestety w te, w, zamiast sprzętu używani byli ludzie w dużej liczbie, słabo opłacani, często w starszym wieku i, i z grupami inwalidzkimi, którzy mieli zastąpić te ciężkie urządzenia do usuwania piachu, jak i w innych czynnościach.
Od czasu zerwania umowy sprzątaniem zajął się Zarząd Dróg. Obecnie do końca roku utrzymaniem czystości miejskich ulic i chodników zajmuje się firma Ziom, wyłoniona zgodnie z ustawą Prawo zamówień publicznych.
Pierwsze kolektory w Piotrkowie pojawiły się w ubiegłym roku. Zamontowano je na dachach basenu przy ulicy Próchnika i Domu Dziecka przy ulicy Wysokiej. Wspomaganie ogrzewania wody za pomocą słońca to spora oszczędność, mówi dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji Leszek Hańcel, zważywszy, że za zużytą energię elektryczną i cieplną na basenie rocznie wydaje się ponad osiemset tysięcy złotych.
Mamy założone pilotażowo na pływalni przy ulicy Próchnika te solary, natomiast nie, nie mogliśmy ze względu na remont sprawdzenia ich w trakcie sezonu, jak, jak, jak to zafunkcjonowało. Natomiast wstępnie w zeszłym roku próbowaliśmy te, tych, tej instalacji i proszę Państwa, przez dzień o trzy stopnie Celsjusza cała masa wody, wody została podgrzana, zatem jest to bardzo efektywny sposób także oszczędzania pieniędzy poprzez oszczędzanie energii.
Apetyt Ośrodka Sportu i Rekreacji na oszczędność jest większy. W tym roku kolektory pojawią się na basenie przy ulicy Belzackiej. Solary będą wspierać ogrzewanie wody, której temperatura utrzymywana jest w niecce na poziomie około dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza. Nowością będzie tutaj miejsce zamontowania płyt. Ze względu na konstrukcję dachu ustawienie tam solarów było niemożliwe.
Tutaj inwestor tak sobie to i zgodnie z dokumentacją projektową tak zostało ustalone, że cała konstrukcja będzie zamontowana, chcąc jak najbardziej efektywnie wykorzystać promieniowanie słoneczne, cała konstrukcja będzie zamontowana na południowej ścianie pływalni.
Jeszcze w tym roku solary ogrzewać będą wodę nie tylko na basenie, ale również w budynku Domu Pomocy Społecznej przy ulicy Żwirki. Koszt ich montażu to kilkaset tysięcy złotych. Miastu udało się już zaoszczędzić, bo ich zakup i montaż będzie dofinansowany z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi.
Pływalnia to jest koszt około trzysta dwadzieścia jeden tysięcy, z tego uzyskujemy dotacji sto sześćdziesiąt jeden dwieście pięćdziesiąt, a na drugim obiekcie, czyli na Domu Opieki Społecznej, koszt jest sto dziewiętnaście i pół tysiąca, uzyskujemy dziewięćdziesiąt pięć tysięcy sześćset sześć złotych dotacji. Także to są pieniążki, pomoc bezzwrotna, wykonawcy wybrani już w drodze zamówień publicznych, podpisane umowy i w tej chwili trwa zamawianie materiałów do montażu. Także myślę, że po piętnastym wchodzą obie firmy na roboty.
Jakie wymierne oszczędności powstaną dzięki kolektorom słonecznym, będzie wiadomo po pełnym okresie rozliczeniowym. Wstępne dane poznamy po miesiącu użytkowania. Obecnie szacuje się je w granicach od dwóch do pięciu procent.